Zaledwie dwadzieścia kilometrów od centrum Poznania. Wspaniałe walory przyrodnicze i mieszkaniowe. Tradycja i nowoczesność. Miejsce wypoczynku na łonie natury i specjalna strefa aktywizacji gospodarczej. Murowana Goślina. Adres marzeń dla mieszkańców, turystów i inwestorów. Gmina Murowana Goślina znalazła się na liście tygodnika Wprost wśród stu najatrakcyjniejszych miejsc do zamieszkania w Polsce. Przedszkola, szkoły, obiekty sportowe takie jak Orliki dwa tysiące dwanaście czy hala widowiskowo-sportowa zapewniają doskonałe warunki do nauki i spędzania wolnego czasu. Murowana Goślina żyje wydarzeniami kulturalnymi i sportowymi. Wśród nich jest największy w Wielkopolsce jarmark Świętego Jakuba wraz z widowiskiem historycznym Dzieje Murowanej Gośliny oraz festiwal muzyczny Musica Sacra Musica Profana. W roku dwa tysiące dziesiątym po raz piąty zorganizowany został maraton rowerowy, który zgromadził niemal dziewięciuset uczestników z całej Polski. Ze względu na sąsiedztwo Parku Krajobrazowego Puszcza Zielonka prężnie rozwija się turystyka rowerowa. Oznakowane trasy liczą ponad pięćset kilometrów długości. Wokół puszczy wiedzie szlak kościołów drewnianych z przepięknym siedemnastowiecznym kościółkiem w Długiej Goślinie. Atrakcyjny pobyt przez cały rok oferuje turystom osiemnaście hoteli i gospodarstw agroturystycznych. W lecie popularnością cieszą się kąpieliska w Kamińsku, Okońcu i Wojnówku. Wiosną białym dywanem kwiatów urzeka turystów wyjątkowy na nizinach rezerwat Śnieżycy Górskiej, Śnieżycowy Jar w Starczanowie. Na potrzeby rozwoju gminy opracowano czterdzieści jeden miejscowych planów zagospodarowania przestrzennego ułatwiających lokowanie inwestycji. Atrakcyjną ofertę stanowi specjalnie wydzielona strefa aktywizacji gospodarczej, znajdująca się na obrzeżach miasta w sąsiedztwie drogi wojewódzkiej numer sto dziewięćdziesiąt sześć Poznań-Wągrowiec. Wchodząca w skład aglomeracji poznańskiej Murowana Goślina łączy w sobie wiele walorów. Sąsiedztwo wielkiego miasta z wypoczynkiem, bezpieczeństwem mieszkańców, bogactwem przyrody i doskonałą ofertą dla inwestorów.
Zapraszam do Murowanej Gośliny. To dobry adres dla mieszkańców, turystów, a także dla inwestorów.